Czy są jakieś pytania?
Nie, ja nie mam pytań, <laughs> tylko chcę coś powiedzieć.
Chcesz coś powiedzieć?
Mogę?
No proszę, jasne.
Tak, okej. Bo tam, słuchaj, padło pytanie do mnie, czy jest las gdyński na przykład. Słuchajcie, nawet jeżeli gdzieś jest, to nie znaczy, że nie może powstać kolejny, tak? To też się tym nie sugerujcie, że jak gdzieś już jest, to nie może powstać drugie, tak? Bo tak, bo łączymy.
Łączymy puzzle.
To nie chodzi o to, żeby powstało tylko jedno i już. Tutaj, no oprócz tego, że jest Jola, Monika, gdzie tam działają we Wrocławiu, ale może tam zawiązać się druga grupa, tak? To nie znaczy, że już tylko jedna może być, już więcej nie może być. Zapraszamy też do naszej mazowieckiej. Jeżeli ktoś jest z Mazowsza, to tutaj zapraszamy, bo jest Marcin, pokaż się. Jest Artur, pokaż się. No i jest jeszcze parę innych osób, które no niestety nie dotarły dzisiaj. Ale my się spotykamy tak średnio raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, zależy wszystko od tego, jak tam nam pozwala czas. I słuchajcie, wy też jesteście z różnych regionów Polski, więc łączcie się po prostu w swoich rejonach, szukajcie sobie, dostaliście ulotki, bo wam rozdałam, jest tam, macie Akademia Las Polski. Niektórzy z was na pewno już są na tej grupie, pozostali, którzy nie są, to mogą dołączyć. Tam jest taka ankieta, jak przelecicie, tam na tej grupie nie ma dużo postów, ale jest tam ankieta właśnie między innymi lokalizacji, gdzie skąd jest i tam możecie się łączyć, szukać siebie nawzajem. Albo możecie też poszukać sobie jakichś tam, może macie jakichś już znajomych, tak, którzy chcieliby z wami coś działać, zacząć. Dobra, czy macie jakieś pytania do Bożydara?
No, ja mam pytanie.
Dobra, może.
To może... A to nie muszę bez tego mikrofonu.
Ale może powiedz głośno, bo tak będzie.
Tak, bo nagrywamy to zawsze.
Tak, bo będę nagrywać.
Ja mam pytanie, jak mam to zrobić, żeby przy tej różnorodności teraz no, współpracować, nie pokłócić się i tak jak, i żebym nie czuł się wykluczony, no bo są te różne, jedni wierzą w to, drudzy w tamto i teraz no, trzeba zrobić tą współpracę.
Czy muszę jeszcze odpowiadać?
Nie, żartuję. Więc chodzi o to tak. Nie ma władzy. Jest strona internetowa, która jest płaszczyzną komunikacji. Na tej stronie internetowej każda z gałęzi, czyli tam powiedzmy, bądźmy ośmiornicą, niech każda z naszych macek stworzy jeden projekt. Nie jesteśmy sektą, żeby się nawzajem przekonywać do wiary lub religii lub jakiegoś duchowego, coś tam, coś tam. Jesteśmy ludźmi, którzy chcą wspólnie realizować projekty. Ale wszystkie inne z sieci stowarzyszeń, które już istnieją, nie poruszają się w tych czterech aspektach, w których poruszali się nasi przodkowie, dlatego oni polegają. Polegają, ulegają złudzeniu, ale nie dziwota, bo to wszystko działo się, dzieje się jeszcze na przełomie tej Kali Yugi, czyli epoki zapomnienia, lisicy. Lis, jak wiecie, jest panem oszustwa, a dzisiaj mamy epokę wilka, a wilk walczy bronią przeciwnika.
I jednoczy się.
I jednoczy się przede wszystkim, tak.
Zwierzęciem stadnym.
Jest stadnym i łączy się też na życie.
Całość.
Nie jest jak pszczółka z kwiatka na kwiatek. Ale lisy też się łączą w pary, nie? Też piękne zwierzęta.
Zrobię sobie zdjęcie.
Proszę, proszę, rób sobie zdjęcie. Więc tak, mamy tą płaszczyznę, na której będziemy pokazywać swoje własne projekty. I teraz ty napiszesz swój własny projekt na jakąś rzecz. Dajmy na to, ja piszę projekt nowej konstytucji. Tutaj z dziewczynami i z chłopakami robimy projekt tych osad. Emilia tak samo. I teraz Emilia napisze swój własny projekt z warszawiakami, w jakiś sposób pójść do urzędu gminy i położyć tam papier, żeby gmina dała nam ziemię. Ty na przykład stworzysz taki papier, że będziesz pokazywał, że gmina daje nam ziemię we Wrocławiu, w Podlasce, czy też gdzieś tam, gdzie ty jesteś, tak? A my weźmiemy twój projekt, zmienimy miejsca zamieszkania, znaczy w sensie tą lokację i pójdziemy do swoich własnych włodarzy gmin.
Latający nagrywa, nie?
I my nie będziemy oceniać ciebie, tylko twój projekt.
On powstał w miarę wtedy znalezienia.
Bo my nie chcemy ciebie oceniać, bo my uważamy, że ty jesteś asem, jeśli kładziesz ten projekt.
Czyli wiesz, Francja. I podróżowali to wcześniej byli, nie?
Przynosisz projekt,
I życia, nie? Ale już było wrzucone to no nie mówię, bo oni to tyle że ten, nie?
wkładasz coś, a my próbujemy to realizować. Nie jest tak, że my cię próbujemy przekonać do swojego projektu i mówimy, ten projekt ma być zrobiony, a jak nie, to nie macie.
Ale to na
Tylko chcemy, żebyś ty nam pokazał swój projekt.
nie wiem.
Chcemy, żeby każdy z was stworzył swój własny jakiś tam projekt. Na pewno macie coś w sercach, czego my nie jesteśmy w stanie w ogóle sobie wyobrazić.
No jakbym tak oglądał, to ja bym oglądał i oglądał. Oczywiście.
Ale liczymy na to, że wszyscy macie coś w tych sercach i wyciągniecie to na kartkę papieru i pokażecie innym. I umieścimy to na tej stronie internetowej w zakładce projekty. Zrobimy w tym lesie, w tej akademii zrobimy coś takiego. Akademia kształci się w tych czterech rozwojach. Każdy z tych czterech rozwoi to jest wydział. A każdy z tych wydział ma nauczycieli, a nauczyciele to są ludzie, którzy stworzyli projekty i chcą do tych projektów pomocników. Czyli wy, jak będziecie mieć projekt, na przykład z dziedziny naukowej, chcecie na przykład stworzyć samochód, który lata, tak jak Anastazja powiedziała o tym samochodzie, co nie potrzebuje paliwa, bo się unosi. Pamiętacie ten rozdział? No to zaprojektujmy to. Zróbmy taką formę, weźmy tą, tam nie jest roślinka, tylko jakiś tam takie żyjątko, co wciąga powietrze i robi, że się zasysa, tak? Pamiętacie ten rozdział w Anastazji?
Grzyby chyba jakieś.
Co?
Chyba grzyby jakieś były.
Grzyby to były? Co to było?
To było jak grzyb rośnie, UFO rośnie jak grzyb. I porusza się tak jak jest opisane jeszcze w innych światach, tak jak Vimana, prawda?
Tak?
Poprzez umysł porusza się tam, gdzie chce.
To nie, to nie, to nie. Anastazja mówiła, że to można zrobić z pewnego żyjątka. Że tego żyjątka trzeba włożyć we formę, ono musi obrosnąć w tej formie i potem z racji tego, że ono działa, że zasysa powietrze od dołu, przepraszam, od góry, a wypuszcza dołem, możesz lewitować w tym pojeździe. I to żyjątko możecie unieść. To mówiła Anastazja.
Okej, ja mam.
No nieważne, w każdym razie widzicie, no to teraz ja mam taką wizję, że taki statek kosmiczny zrobimy sobie. No i ja ten projekt napiszę i będę potrzebował, jako nauczyciel tego projektu w cudzysłowie, będę potrzebował ekipę, która razem ze mną dokończy ten projekt. Ale liczę na to, że każdy z was wymyśli coś innego. Są ludzie, którzy chcą mieć orgonity, są ludzie, którzy chcą mieć chembustery, są ludzie, którzy chcą mieć paliwo wodorowe, a może ktoś chce mieć superkomputer właśnie i potrafi go zaprojektować? Przecież IBM by nie istniał, gdyby nie Polak, a nawet Rockefeller by nie istniał, gdyby nie Polak. Przecież my wszystko wymyśliliśmy. Nawet silnik spalinowy by nie istniał, no może teraz nie będę mówił o Polakach, ale o Rosjanach. Ale to wciąż są biali ludzie, którzy nie poddali się Watykanowi. W naszej sieci chcemy się łączyć, a nie dzielić. Nie chcemy się w naszej sieci wywyższać, a nie chcemy się też poniżać, chcemy się nawzajem w pełnej miłości i szacunku wspierać w naszych indywidualnych działaniach. Dlatego też nie robimy jednego gigantycznego, gdzie ja będę rządził, a wy będziecie robić to, co ja wam napiszę. Ale też nie chcę przyjść do was, nie chcę być rządzonym przez was. Jedynie, co wam proponuję, to współpracę. Zrobienie tego, gdzie jest tam ten kolega od spółdzielni? Zrobienie właśnie takiej spółdzielni, bo będziemy wspólnie działać. Tylko że nie w legislacji spółdzielni, tylko w legislacji stowarzyszenia zwykłego.
Będziemy działaczami.
Tak, bo do niedawna byliśmy członkami.
<laughs> Ale były stanowcze protesty.
Już zostało zmienione, tak?
Stanowcze protesty, dziewczyny protestowały.
Ja protestowałem.
Nie, to szczególnie Marcin protestował.
Nie, ale to żart to był dowcip, nie?
<laughs>
Ale słuchajcie, bo członek to jest taka rzecz, która wystaje z korpusu i nie jest głową.
Powiedziałaś mi wisieć.
Nie?
Tak.
Więc my chcemy być korpusem, chcemy być głową, a to wszystko działa. I ręce działają, i głowa działa, i brzuch działa.
A głównie chcą, żebyśmy byli członkami, czyli żeby nami zarządzać, tak?
Tak, żebyśmy byli tylko wykonawcami ich pomysłów, bo głowa to coś innego, szyja co innego, korpus co innego, a członki są na samym końcu.
Tak.
Członek ma tylko stać, w sensie postawić swoje imię.
<laughs>
Podpisać się.
Tak to wygląda. Więc w wielkim skrócie o tym, dlaczego te stowarzyszenia wyglądają tak, a nie inaczej. I teraz tak, wy robicie to, co ja pragnąłem. Ja od roku jeżdżę, teraz może już od półtora roku po Polsce i opowiadam o jednym hektarze dla rodziny. Tam po YouTubie możecie sobie popatrzeć. Zafascynowany Anastazją, rozmawiając ze stwórcą, doszedłem z nim do wniosku, a w zasadzie dostałem od niego wizję. Gościu mnie natchnął i powiedział, weź tam to zmodyfikuj, nie? Ja mam niebieskie oczy, jestem inżynierem, zaprogramowałem to w sposób kompatybilny z tym, co chce od nas stwórca. Dzisiaj w Rosji Putin rozdaje ziemię, ale dzierżawi. To wam powiem tak jak właśnie na tych moich wykładach z jednego hektara. Tą koszulkę, co mam na sobie, ja ją kupiłem, zapłaciłem za nią raz i jest moja. Mam gwarancję, że jest moja, ponieważ producent, sprzedawca i wytwórca, tam po drodze te wszystkie osoby już zostały przeze mnie spłacone. Raz. Rachunek zgubiłem, nikt się mnie nie czepia, nie muszę go pokazywać co roku. Ta koszulka wtedy jest moja. Jestem tego święcie przekonany. Ale tymczasem ta ziemia, jak za nią muszę płacić, nawet ZUS-a, KRUS-a, za hektar 120 zł rocznie, to to nie jest moje. Krawiec nie przychodzi do mnie co roku po tą koszulkę i mówi, kupiłeś tą koszulkę, jesteś mi winny złotówkę.
Za używanie.
Bo to jest nielogiczne. Dlatego my się na to nie zgadzamy, bo to jest nielogiczne. Ale w jaki sposób mogliśmy się zgodzić na to, żeby płacić czynsz? Ktoś mi to może powiedzieć?
Tak, że sprzedał to, co ludzie sprzedali i mieli.
Ale jeszcze czynsz za coś, co zostało nam za darmo dane.
Bardzo dobrze. I teraz właśnie dlatego takie mam przemyślenia jak ty tam, przyjacielu, i to, że dostaniemy za darmo, ponieważ nie można handlować ziemią. Ziemia, jak wam powiedziałem na samym początku, to jest matka, nasza rodzicielka.
Ona dała nam nasze życie. Możemy tutaj chodzić po niej, dlatego że ona jest. Nie możemy nią handlować. To tak jakbyśmy wysłali, mężczyźni, jakbyście wysłali swoje kobiety do lasu na drogę, żeby wam przynosiły nie jagody, ale pieniądze. To jest proceder. Jeśli my kupujemy ziemię, bierzemy udział w procederze. Czy to ta kobieta, która sprzedaje swoje ciało, czy ten mężczyzna, który kupuje tą usługę, jest zły? Możemy dywagować. Na pewno oboje biorą udział w grzechu. Bo grzech to jest zboczenie. Zboczenie to jest odejście od normy, bo norma to jest idziemy w prawo, a jak zbaczamy z prawa, to jest lewo. To my nie chcemy być zboczeńcami i nie chcemy kupować ziemi. Bo kto kupuje ziemię, ten handluje ziemią. A kto handluje ziemią, ten handluje swoją matką. A jak kobieta jest sprzedawana i kupowana, to kim jest taka kobieta? Chcecie taką matkę? Więc czy chcemy kupować tą ziemię? My zostaliśmy pozbawieni naszej ziemi podczas rozbiorów. Ostentacyjnie Żydom były wręczane nasze majątki tylko dlatego, że nas sprzedawali okupantom. Były ustawy, Edward, znowu możesz powiedzieć potem dokładnie kto i co kiedy. Były ustawy, które wyraźnie mówiły, jak doniesiesz na Polaka, to jest jego twoja chata. Tak sobie wymyśliłem teraz, ale tak to właśnie mniej więcej brzmiało. Więc my teraz nie mamy nic. Ja muszę wynajmować, mój tata musi wynajmować, moja mama musi wynajmować. Mało tego, nawet po wojnie, jak mój dziadek przyjechał z wojny i dostał od państwa wtedy komunistycznego ziemię, działki wszystkim dawali, to ponieważ dostał ją w centrum mieście, potem w kolejnych latach mu ją odebrali. Ziemia powinna być nam dana i bez prawa od sprzedaży. Trzeba ludziom przypominać, że nie wolno tego robić. To jest mój pomysł, który został oparty na Anastazji, ale nie można handlować własną matką. Nie czuję takiej w ogóle możliwości. Każdego, kto będzie handlował matką, nazwę handlarzem.